Międzynarodowa Rada Artystyczna wytypowała 22 zespoły z 12 zakątków świata. To są m.in. zespoły z Hiszpanii, zespoły z tak odległej Republiki Tuwy, także praktycznie Mongolia, zespoły z Rumunii, no i oczywiście Ukraina, Białoruś, Rosja, Izrael, także naprawdę jest wspaniała paleta kultur. Festiwale oczywiście to koncerty tutaj w centrum Białegostoku, które rozpoczynamy w przyszłą środę.
To jest bardzo dobra inicjatywa, promująca też nasze województwo, ale też promująca kulturę krajów, które przystąpiły do tego festiwalu, czy zespołów, które będą tą kulturę prezentowały. Także niezmiernie się cieszę, że jesteśmy i wspólnie razem z naszym partnerem, z Wojewódzkim Ośrodkiem Animacji i Kultury, ale też z miastem Białystok wspieramy takie inicjatywy i dalej będziemy wspierali. Mam nadzieję, że w przyszłym roku jeszcze ten festiwal się rozrośnie do jeszcze większych rozmiarów, chociaż to też jest pewien rekord, jeśli chodzi o ilość gmin, o ilość zespołów, które tutaj u nas występują. Także zarówno mieszkańcy naszego województwa będą mogli poznać kulturę innych krajów, ale też i odwrotnie te zespoły będą mogły zwiedzić nasze województwo i też zobaczyć wspaniałe zakątki naszego województwa. Także bardzo dobra inicjatywa, wspieramy, będziemy wspierać wspólnie z miastem, wspólnie z Wojewódzkim Ośrodkiem Animacji i Kultury i wszystkich serdecznie zapraszamy.
Sukces tego festiwalu, tak, i to zasługa i efekt systematycznej, owocnej pracy organizatora, różnych instytucji, gmin, ale też samorządu, między innymi marszałka, tak, i miasta Białegostoku. To też w imieniu i miasta Białegostoku, i prezydenta miasta, pana Tadeusza Truskolaskiego, zapraszam wszystkich.
Cały festiwal promieniuje na całe województwo podlaskie. W tym roku rekordowo odwiedzimy ponad 30 miejscowości. Będą to też takie po raz pierwszy miejscowości jak Nowinka, jak Orla, jak Czyżew. Także cieszymy się, że faktycznie nasze zespoły festiwalowe docierają do tych najmniejszych zakątków naszego regionu, do tych ojczyzn naszego województwa.